Ale sceny na lotnisku. Zatkało nas, gdy zobaczyliśmy, z kim Hakiel wrócił z wakacji. Katarzyna Cichopek i Maciej Kurzajewski rozgrzali ostatnio internet, sugerując, że na greckich wakacjach postanowili wziąć ślub. Sprawa była szeroko komentowana, nawet przez byłego męża aktorki i jego nową partnerkę. Marcin Hakiel i Dominika Serowska także wypoczywali w Grecji, z której wrócili w zaskakującym towarzystwie. Kto im towarzyszył na lotnisku? We wtorek Katarzyna Cichopek i Maciej Kurzajewski wzbudzili falę domysłów, publikując w mediach społecznościowych romantyczne fotografie z Grecji. Pozowali na nich w jasnych, eleganckich strojach, aktorka miała na sobie białą suknię. Pod zdjęciem zamieścili dodatkowo intrygujący podpis, który tylko podsycił spekulacje, my już po. Jak się później okazało, po wakacjach. Marcin Hakiel i Dominika Serowska skomentowali post Cichopek. My też już po. Wielu zaczęło się zastanawiać, czy para nie wzięła już potajemnie ślubu. Do krążących spekulacji odniosła się w rozmowie z Faktem Dominika Serowska. Powiem tak, my z Marcinem też jesteśmy aktualnie w Grecji, ale jeśli zapozuję w białej sukni, to nie znaczy, że wyszłam za mąż, powiedziała nam kilka dni temu partnerka Marcina Hakiela. Dominika wcześniej podkreślała też, że na razie nie planuje ślubu. Marcin Hakiel także nie pozostał obojętny. Do mediów społecznościowych wrzucił zdjęcie z Dominiką, podpisując je wymownie. My też już po, można było zobaczyć w opisie. Marcin Hakiel spotkał się z Pauliną Smaszcz. Widać, że się lubią. Cała sytuacja nabiera dodatkowego wydźwięku, biorąc pod uwagę fakt, że po greckich wakacjach Hakiel i jego wybranka spotkali się na lotnisku z Pauliną Smaszcz i jej synem. Ze zdjęć, jakie udało się zrobić paparazzi, wynika, że cała czwórka była w wyśmienitych humorach. Nie zabrakło uśmiechów, objęć, a także wspólnego oczekiwania na taksówkę na przystanku autobusowym. Czy wspólne tematy związane z byłymi związkami małżeńskimi aż tak ich do siebie zbliżyły? W końcu to nie pierwszy raz, gdy Hakiel, Serowska i Smaszcz widziani byli razem. Pierwszy raz miało to miejsce na widowni jednego z odcinków You Can Dance.